Ból głowy, kurs usunięcia. Nie jestem lekarzem, jeżeli masz poważne bóle głowy, najlepiej skonsultować się z lekarzem. I dzisiejszy temat: ból głowy, kurs usunięcia. Mam dla Ciebie trzy dostępne kursy usunięcia bólu głowy, które pomogą Ci usunąć ból głowy. Nie tylko usunąć ból głowy teraźniejszy, a także przyczyny bólu głowy. Usunięcie bólu głowy na dystansie i takie podobne wszystkie rzeczy. Usunięcie bólu głowy za pomocą snu i no po prostu za pomocą kontroli tego snu. I takie podobne wszystkie rzeczy znajdziesz w opisie pod tym filmikiem, link usunięcia bólu głowy. I teraz opowiem, jakie są teraz dostępne trzy tych rozwiązań. Pierwsze, naturalne metody łagodzenia bólu głowy. Drugie, żyj bez bólu głowy, styl życia dla zdrowia i równowagi. I trzecie, szybka ulga, trzy, meto- trzy metody na ból głowy w pięć do dziesięciu minut. Także nie zapominaj o rozwiązaniu typu All Inclusive, gdzie zebrano gdzie zebrane wszystkie te trzy rozwiązania. I oczywiście zniżka dla Ciebie, jeżeli zakupisz ten All Inclusive, zniżka sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden złotych. Także propozycja jeszcze dla Ciebie jeden plus jeden rabat. Jeżeli kupujesz dwa rozwiązania od razu, otrzymujesz dziesięć złotych zniżki. Myślę, to będą dla Ciebie dobre zniżki i dobra cena. Także cena to jest nie tak ważna, po prostu jest ważne rozwiązanie. Tam zebrane najskuteczniejsze metody i rozwiązania i krótkie, najważniejsze, że to krótkie polecenia, żeby Cię nie męczyć takimi długimi mm, tematami, długimi wideo. Od razu tam obejrzyłeś jedną lekcję z tego kursu i od razu wiesz, co robić, co działać i jak to muszę, muszę być wykonane. Wszystko to znajdziesz w opisie pod tym filmikiem, link usunięcia bólu głowy.